Wielka Boga Człowieka Matko, Najświętsza Dziewico, ja, Jan Kazimierz, za zmiłowaniem Syna Twojego, Króla Królów i Pana mojego i Twoim miłosierdziem, Król, do najświętszych stóp Twoich przypadłszy, Ciebie dziś za patronkę moją i za królową państw moich obieram. Tak samego siebie, jak i moje Królestwo Polskie, księstwo litewskie, ruskie, pruskie, mazowieckie, żmudzkie, inflanckie, smoleńskie, czernichowskie oraz wojsko obu narodów i wszystkie moje ludy Twojej osobliwej opiece i obronie polecam. Twej pomocy zlitowania w tym klęsk pełnym i opłakanym królestwa mojego stanie przeciw nieprzyjaciołom rzymskiego Kościoła pokornie przyzywam. A ponieważ nadzwyczajnymi dobrodziejstwami Twymi zniewolony pałam wraz z narodem moim nowym, a żarliwym pragnieniem poświęcenia się Twojej służbie, przyrzekam przeto, tak moim, jak i senatorów i ludów moich imieniem, Tobie i Twojemu Synowi, Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi, że po wszystkich ziemiach Królestwa mojego cześć i nabożeństwo ku Tobie rozszerzać będę. Obiecuję wreszcie i ślubuję, że kiedy za potężnym pośrednictwem Twoim i Syna Twego wielkim zmiłowaniem nad wrogami, a szczególnie nad Szwedami odniosę zwycięstwo, będę się starał u Stolicy Apostolskiej, aby na podziękowanie Tobie i Twemu Synowi dzień ten corocznie uroczyście i po wieczny czas był święcony oraz dołożył trudu wraz z biskupami Królestwa, aby to, co przyrzekam, przez ludy moje wypełnione zostało. Skoro zaś z wielką serca mego żałością wyraźnie widzę, że zajęki i ucisk kmieci spadły w tym siedmioleciu na królestwo moje z rąk Syna Twego, sprawiedliwego sędziego, plagi powietrza, wojny i innych nieszczęść, przyrzekam ponadto i ślubuję, że po nastaniu pokoju wraz z wszystkimi stanami wszelkich sił będę używał środków, aby lud królestwa mego od niesprawiedliwych ciężarów i ucisków wyzwolić. Ty zaś, o najlitościwsza Królowo i Pani, jakoś mnie, senatorów i stany królestwa mego myślą tych ślubów natchnęła, tak i spraw, abym u Syna Twego łaskę wypełnienia ich uzyskał.
Przenieśliśmy się teraz myślami i sercem do katedry lwowskiej, gdzie wiosną pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku polski król Jan Kazimierz padł na kolana. Nie w Częstochowie, ale tam, we Lwowie, przed Matką Bożą Łaskawą i nazwał ją Królową Polski. Ta myśl, że ona jest naszą królową, towarzyszy nam od zarania dziejów, od początku, od Wojciecha i Stanisława, aż po dzisiejszy czas. Czy jest taki naród, który tak bardzo ukochałby Matkę Boską? Pewnie jest. Nie wiem. Ale czuję, jak bije polskie serce. Chciałbym dzisiaj razem z wami, drodzy przyjaciele, którzy zasiadacie też w ławach parlamentu, którzy jesteście u steru miasta i powiatu i różnych służb, tak bardzo spontanicznie dzisiaj przybyliście. Wszak epidemia. Gdy wcześniej, gdy śpiewaliśmy od powietrza, głodu, ognia i wojny, to wiedzieliśmy, że głodu, ognia, wojny, ale nie wiedzieliśmy, że od można być złe powietrze. Teraz już to rozumiemy. Teraz rozumiemy te cmentarzyska w wioskach i miastach po różnych zarazach, te krzyże upamiętniające tamte ofiary. Przeżywamy głęboką epidemię, bardzo niebezpieczny czas. A może tym bardziej zbliżmy się do Maryi i z wielką ufnością wypowiedzmy: pod Twoją obronę uciekamy się dzisiaj, teraz, w czasie trwającej epidemii. W jeden dzień zamknięto nasze szkoły, przedszkola. Zostało sparaliżowane życie. Ekonomia, gospodarka zamrożona. Opustoszałe kościoły. Ludzie zamknięci w domach. Noszą w sobie jakąś panikę, strach, smutek, lęk, obawę. Z trudem przychodzą do kościoła nawet. I w tej trudnej godzinie przychodzimy dzisiaj, powołując się na te wielkie rzeczy, które działy się w dziejach polskiego narodu. Te największe, najbardziej spektakularne.
Jak choćby wtedy, kiedy Szwedzi stanęli pod murami jasnogórskimi i już dalej nie poszli ani gwałcić, ani palić, ani niszczyć, ani drwić, ani szydzić z tego, co polskie. Tamten ich triumfalny pochód się zatrzymał, a zaczął się powrót oznaczony klęską. To było na Jasnej Górze. Ale takich wydarzeń było więcej. W tym roku obchodzimy setną rocznicę cudu nad Wisłą. Mieli zdeptać, jak karaluchów mieli zdeptać nas komuniści. By rewolucję Europy całej. I zamiast krzyże miały być flagi czerwone z sierpem i młotem. I tak samo ten ich triumfalny, zwycięski marsz ogromnej rzeszy Armii Radzieckiej zaczął gdzie? W Warszawie. Kiedy? Na wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny piętnastego sierpnia w noc szala zwycięstwa przeszła na oręż polski. Cały naród się wtedy modlił. Wielkie procesje triumfalne na cześć Boga, eucharystyczne. Różaniec odmawiano bez końca na Jasnej Górze. I przyszło wielkie zwycięstwo. I wtedy, gdy biły dzwony na wybór Jana Pawła drugiego, gdy wydawało się, że komunizm jest nie do pokonania, wydawało się, że jesteśmy już jedną z wielu radzieckich republik, rozbiły mocno dzwony Zygmunta w Krakowie, obwieszczając, że Polska jest papieżem. Gdzie jest ta Polska? Gdzie jest ten daleki kraj, z którego przybył nowy Piotr naszych czasów? Gdzie jest? Jest. Nad Odrą, nad Wisłą, nad Bugiem, ale i nad Sanem. Przywołujemy te wszystkie pełne blasku chwile Królowo Polski, pełne blasku i zwycięstwa polskiego oręża. Jakżeż nie wspomnieć choćby jednym zdaniem cud, o którym zapomniała bogata, gdy w tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim roku pod przewodnictwem polskiego króla Jagiellońskiego hordy islamskie, muzułmańskie zaczęły się cofać i obroniona została chrześcijańska Europa.
Jakżeż nie wspomnieć kardynała Wyszyńskiego, gdyby nie epidemia, szykowalibyśmy się do beatyfikacji. Pojechalibyśmy wszyscy na uroczystości do Warszawy. Jakżeż nie dziękować za tego pasterza, dzisiaj niedziela dobrego pasterza, który prowadził nas w mrocznych czasach komunizmu. Płacił cenę bardzo gorzką. Pomyśl przez chwilę. Najważniejszy biskup Polski zostaje siłą zabrany z swojego domu, z Warszawy i nocami wieziony jak więzień ostatni, odizolowany od ludzi, obrzucany oszczerstwa, kłamstwa, obmowy. A ten Boży człowiek, a ten sługa Boży u nas w Komańczy, w Bieszczadach, u Nazaretanek, w ostatnim etapie więzienia, pisze jasnogórskie śluby narodu i pokazuje drogę do wolności, drogę na przyszłość, drogę silnej rodziny, drogę Polski bogatej, bogatej w życie, w rodzinie, w dzieci. Jakżeż nie dziękować Ci, Panie Boże, za to wszystko, za tę Najświętszą Panienkę, ten brylant, ten bezcenny skarb, która złoto ma od królów, srebro od rycerzy, który wierzy taki nawet, co już w nic nie wierzy. Matko Boska Częstochowska ubrana perełami. Cuda w złocie i brylantach, najprościej, najszczerzej, najpokorniej. Błagam, módl się za nami dzisiaj, teraz, w czasie tej epidemii, aby już się otworzyły drzwi szkół i przedszkoli, aby już wróciło życie. Ale ja i tak bardzo proszę, aby ta duchowa epidemia skończyła się raz, abyśmy Polacy byli silni jednością, abyśmy się pogodzili, aby to rozdarcie zostało uzdrowione. Niech wołanie ludu Twego pokona wszelkie bariery. Nie może być tak, że Polak w nienawiści do Polaka. W ogóle nienawiść jest niedopuszczalna w życiu nas chrześcijan. A myśmy podzielili szatę Matki Ojczyzny na lewe i prawe strony. Porozdzielaliśmy szatę Matki. To najważniejsza sprawa. Pokonać nienawiść w sercach Polaków. I oto Ci dzisiaj tu w Królowej Polski Kościele, tu gdzie była, był zalążek Solidarności, gdzie polscy robotnicy tutaj z Nadsanu szukali myśli z panem Mazurkiewiczem i wieloma innymi znakomitymi. O to Cię bardzo prosimy.
I niech to wołanie będzie w naszych litaniach śpiewanych w domach pewnie częściej niż w kościołach. Umiera nam tradycja chodzenia do kapliczek, pod krzyże, na rozstaju dróg. Ale śpiewajmy i prośmy, aby ustała epidemia, a jeszcze bardziej by odeszło to zło, które zatruwa, bo nie ma nic gorszego niż duch zatruty. Trzeba nam już później, gdy się scalimy, gdy się ta rodzina narodowa na nowo stała jednym murem za życiem, za rodziną. I kto jest za życiem, kto jest za rodziną. I nie może być tak, że Polak jest przeciwny bezrodnemu życiu. Nie może być tak. To jest niedopuszczalne, że tak było. I nie rzucajmy tego na winę na posłów, że nie przegłosowali, bo nie przegłosują. Dopóty, dopóki większość Polaków wyraźnie deklaruje się jako obrońcy życia. Dopóty, dopóki nie będzie w nas walki o życie nienarodzonych. Nie oskarżajmy nikogo. To musi być tu, w sercu. Miłość do życia, szacunek do rodziny. Gdzie jest mąż, gdzie jest żona, gdzie są dzieci, gdzie są tradycje rodzinne, gdzie jest świętowanie, gdzie są wiele pokoleniowe rodziny. Jak tego nie będzie, to zostanie w nas tylko sama nazwa. Żeśmy byli kiedyś narodem katolickim. To jest bój, który pod Twoimi sztandarami, tak jak wtedy za króla Jana Sobieskiego, tak jak wtedy za marszałka Piłsudskiego, tak jak wtedy za kardynała Wyszyńskiego i Jana Pawła drugiego, tak jak i wtedy, kiedy pod sztandarami biskupa Ignacego Tokarczuka polska wieś, polskie miasto stanęło w jednym szeregu w obronie Boga, krzyża, Ewangelii i Matki Najjaśniejszej Królowej Polski. Tak my dziś mamy bardzo konkretne zadania. Jakżeż dobrze, że w czasie tej mszy świętej dziękujemy za zgromadzenie służebnicze, które obchodzi swoją kolejną rocznicę. Niech ten trud polskiego duchowieństwa, sióstr zakonnych, katechetów, duszpasterzy, proboszczów, wikariuszy, nauczycieli, dyrektorów szkół, ale też i różnych prezesów, różnych firm, zakładów, to wszystkie ten wielki wysiłek burmistrzów, radnych, miasta, powiatów, starostów, senatorów, posłów, prezydenta, rządu, niech ten wielki wysiłek matek, polskich matek, one były najwierniejsze zawsze Matce Bożej, bo polska kolebka, polska rodzina wychowywała tych senatorów, tych biskupów, tych prezydentów, tych różnych wielkich ludzi. Połączona wielka siła z Jasną Górą, z jasnogórską Panią i Królową, do której ja, jako proboszcz parafii Królowej Polski teraz, dwadzieścia cztery lat wędrowałem jako pątnik, jako chłopiec kilkunastoletni. I bałem się, i baliśmy się wszyscy, co to będzie, bo stali zomowcy, bo było strasznie, bo mówiono, że nas spałują, że będą lać straszną zimną wodą. A dzisiaj już w wolnej Polsce, bo jest za co Bogu dziękować, jest za co Bogu śpiewać Te Deum Laudamus. Wielbi duszo moja Pana. Jednak rozumiem, że trwająca epidemia jest bardzo wyraźnym znakiem, że pobłądziliśmy, że zeszliśmy z właściwej drogi. Przestrzegał nas przed tym Jan Paweł drugi. Nie rozumieliśmy papieża, gdy wykładał od miasta do miasta dziesięć Bożych przykazań, a w jednym z polskich miast o wiele głośniej niż proboszcz dzisiaj w pewnym momencie krzyczał na nas, gdy mówił o życiu nienarodzonych. I my musimy na nowo upaść na kolana. Każdy cudze, ale własne piersi niech się uderzy. My duchowni mamy też za co bić się w piersi. Nie jesteśmy bez winy. I niech cały naród śpiewa Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami od powietrza, głodu, ognia i wojny. Zachowaj nas, Panie. Amen.